Witajcie widzowie, to jest pierwszy odcinek z samochodem. Będziemy jechać na Kasuby, żeby zobaczyć zamek, ładny, stary, i nagrać go całego dla was. Plecak już spakowany, majster ma drugi plecak, dlatego zaraz wsiadamy i jedziemy. Widzowie, jak widzieliście, wyszliśmy do zamku i będziemy szli dalej, głębiej i zobaczymy pokrótce cały zamek. Dlatego zapraszam ze, ze mną. Jak widzicie, ten zamek jest bardzo stary, opuszczony i wchodzimy do tamtych, do tamtej dziury. Pokrótce pokażę wam cały zamek i też wejdziemy na jedną z wież, bo nie wiem którą. Jak widzicie, ten zamek wygląda mega fajnie i wiem, że tutaj zamek jest bardzo odwiedzany i dużo jest graffiti na ścianach i idziemy tymi schodami na górę. Widzowie, idziemy, zobaczymy cały zamek i pójdziemy najpierw tam. To kamerzysta wejdzie.
Nie wchodzisz?
Nie, jednak nie.
Jak chcecie, to poczekajcie.
Idź, idź, idź ten wielki.
No idź ty.
No tam masz, zobacz, aż tam.
No.
No i...
Ja pierdzielę.
To już jest poddasze.
No, to już jest fajnie.
Wiesz?
Jest mega duży ten teren zamku. Myślę, żeby tutaj pokazać też wszystkie pokoje, albo mniej więcej tych pokoi. Jak na razie latarki nie są potrzebne. Także wcześniej używaliście latarek. I lekko można też przejść na przykład Tutaj, żeby wam zobrazować, że ten zamek naprawdę jest wielki i potężny. Tędy trzeba iść.
To tak trzeba nagrać.
Duża wieża nie ma schodów.
A tutaj też jest wieża, na którą można wejść, ale to jest ta sama co tamta.
Jakie malutkie są, nie?
Ale będziemy piętro wyżej.
Serio? Tam jest jeszcze wyżej? No dobra, no to idziemy.
Jest. Tylko się nie spiernicz.
No.
To jesteśmy piętro wyżej.
Na poddaszu.
Na poddaszu. I jest tu nieco, nieco ciemniej niż wcześniej.
Uważaj na siebie tylko.
I ogólnie dość ciekawy jest zamysł tego zamku. I co dziwo? Jest tu mega jasno. To w sumie było dość tajemnicze, żeby było aż tak jasno. I jest to dość, dość duża jakby przestrzeń tutaj zamkowa. Do jednej wieży niestety nie da się, się wejść. Chyba. Z tego co źródła moje mówiły. Tam można popatrzeć jeszcze na ludzi. I tutaj można sobie... Ogólnie piwnicę zostawiamy sobie na koniec. Dlatego będziemy szli... Weszliśmy jeszcze wyżej, a z tego co kierowca sprawdził, jest jeszcze dwa piętra wyżej, więc tam pójdziemy i zobaczymy, jak to wygląda tam wyżej. I magiczny teleport na górę. Witajcie, już jesteśmy piętro wyżej, a za niedługo będziemy schodzić na sam dół, żeby zobaczyć dla was piękną piwnicę, gdzie będzie trzeba użyć fajnych latarek. Tutaj można zobaczyć piękny krajobraz.
Jak widać, dach nie jest do końca naprawiony, nie jest ładny. A tam na samą górę nie będziemy wchodzić, bo nie wiem, co się da. Można było sprawdzić. Był tam kierowca i chyba mówił, że tam na samą górę nie będziemy wchodzić, dlatego pomału będziemy wchodzić do piwnicy. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie, gdzie jest coraz ciemniej. Tutaj mamy tą windę, o której była mowa wcześniejszych filmów.
Z tej strony jest zamknięta.
Tutaj mamy zamkniętą windę. Tutaj widać, że dach, dach już przecieka. Tutaj też można zobaczyć bardziej yy, światło, które wychodzi. Tutaj takie okienko wizjer, można to powiedzieć. Nawet na dachu ktoś był i są nawet grafiki. Nawet tutaj są jakieś grafiki nędzne. My oczywiście nie robimy grafiki. Wchodzimy po prostu do kolejnego pomieszczenia. I tutaj kolejne okno. Tak samo jak tam. Nieciekawie wygląda ta podłoga, a tam chodziliśmy, ale przynajmniej jest beton, więc na pewno to jakoś utrzymuje ciężar, więc jest git. Dlatego wchodzimy teraz niżej do piwnicy i widzimy się w, w piwnicy. Wchodzimy na piętro minus jeden.
Tego się z nim zamienić.
Jeszcze raz powtórzyć. Jesteśmy w domu Harry Pottera. Tutaj ta fontanna mi się kojarzy z filmem Harry Potter, jak w Łazienkach była ta straszna małpa i ona tam skrzeczała. A teraz idziemy do reszty ekipy. Jest to jakby piwnica, tak? Więc dosłownie jakby można powiedzieć, że no, że tutaj będzie dość ciemno. Dobra. Tutaj też jest dość dużo malowideł.
I dość zimno tutaj, jak i można zobaczyć, że nawet woda tutaj podbiła. Ale tam jest tylko takie kółko i teoretycznie nie ma sensu tam wchodzić. Zapewne wszystkie wieże, wieże mogą się łączyć z dolnym piętrem.
Gdzie uciekasz? Jeszcze tam można iść.
Ale to jest chyba do wieży już łączy.
Nie, tam jest wyjście jakby na dwór.
A nie tam.
A ty tam byłaś?
No, nie ma, nie ma zombiaków, nie ma kart.
Byłam.
A.
No nie ma zombiaków, no. Dobra, tutaj jest taki korytarz. I mhm. Tutaj jest woda, więc tak, tylko będzie trzeba bokiem przejść albo coś.
Ty dopiero coś nagrywasz?
No teraz.
No to dobra, to nagrywaj.
Słuchajcie, bo to jest wodzie, może zaraz będzie podchodzić dachu, to
No.
No.
woda będzie.
Fuh, fuh, tutaj był basen chyba.
No.
Tak wygląda.
Tak, no to wygląda, jakby było zrobione właśnie pod basen.
Ty.
Pod basen, ale basenu nie ma. Nie gadaj.
Bo to generalnie całe...
Nie gadaj. Widzowie, tutaj ogólnie e, ten zamek miał być hotelem, więc e, tutaj miał być basen. Wszystko jest jakby gotowe pod basen, ale basenu faktycznie nie ma, ale widać, że ktoś próbował e, zejść tutaj. Tam dalej też jest e, pewnie jakieś zejście, ale ogólnie tam jest zejście. Teraz wchodzimy niżej.
Teraz jest chodzę, nie, tam jest takie wodne.
Mhm.
I jak widać, znowu tutaj jest chłodniej. Jest to mega, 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 mega długie.
Ale nikt nie byli.
A nie wiem, też zawsze tak są.
Jest tutaj mega chłodno.
Że wystarczy tylko zobaczyć i wejść.
To jest w ogóle też fajne, bo jest tutaj gorąco.
Tak się na na drugi odcinek, nie? Na drugi film.
Ale nigdzie nie wybije.
I tu też jest takie zejście, można powiedzieć.
No ale to jest wchodzimy. To co zrobimy?
I tutaj właśnie będzie problem przejść.
Na dole teraz?
Ja myślę, że tam może od boku jest jakieś przejście, bo tu po wodzie no to nie jest chyba nie jest bardzo przejście.
Może jakby było zawsze.
Może kamerzysta pójdzie. Gdzie jest? Tutaj podłogi nie ma, woda jest.
Widzę, można by pójść po tych klockach, które tam są.
Eee, nie, nie, nie. Tam po drugiej stronie może jest.
A to się chyba łączy już tam.
To widzowie, my idziemy ten, a tam idzie majster i zobaczymy się, czy to się na pewno łączy ze sobą. Ja mam nadzieję, że to się łączy i zobaczymy.
Majstra po drugiej stronie. Ogólnie dość słabo się nie było tutaj żadnych fajnych wiatraków albo czegoś, ale obecnie wiemy, że to się łączy i wiemy, co tutaj może nas czekać.
Alpinista.
Fajne, fajne.
Ale zafascynowany jesteś? <laughs>
No co zamek, już zobaczyłem, więc. Ogólnie zauważyłem też, że dobiliście piętnaście łapek pod odcinkiem, gdzie mieliśmy jechać do opuszczonego domu. Brakuje jeszcze pięć łapek i pojedziemy tam, ponagrywamy i zobaczycie cały ten opuszczony dom. Tylko się musimy przygotować. Możecie sobie zobaczyć widok.
O, idzie Wojtek.
Dziękuję widzowie za oglądanie filmu. Myślę, że wam się spodobało. Na koniec możecie sobie zobaczyć ładny krajobraz. I naprawdę mam nadzieję, że ten film wam się mega spodobał. Czy tam coś, majster, było po drugiej stronie?
Smród w gaciach. Dżungla. Dzicz. Dzikie zwierzęta.
Uga buga.
Małpy.
Jeleń.
To chyba nie jest wentylacja, tak jak myślałeś. To jest